Cześć, z tej strony Szymon, witam na moim kanale. Na wstępie zachęcam do zasubskrybowania go, dzięki temu będziecie na bieżąco z tym, co czytam, wypożyczam, publikuję lub kupuję. I dzisiaj będę miał Wam do powiedzenia kilka słów o Gwiezdnych Wojnach. Co prawda nie o takich Gwiezdnych Wojnach, a mianowicie o komiksach z cyklu Star Wars, wydanych przez Egmont, czyli to jest seria Gwiezdne Wojny, seria główna Star Wars. Są to komiksy wypożyczone z biblioteki, czyli kolejny odcinek przeczytany z biblioteki. Dobra, mamy dwa tomy. Oba tomy wypożyczyłem w filii na Osiedlu Słonecznych. Mają tam bardzo, bardzo dużo komiksów gwiezdnowojennych. Ostatnio właśnie się pojawiły seria ta, czyli główna Gwiezdne Wojny, główna seria Star Wars, a także seria mm, Darth Vader, dwa tomy, Vader na celowniku, seria Łowcy Nagród, a także seria Doktor Afra. I mamy teraz w tej chwili te dwa tomy, o których powiem kilka słów. Jest to, można powiedzieć, kontynuacja wydarzeń, które miały miejsce w Imperium Kontratakuje. Akcja obu tych tomów dzieje się bezpośrednio po wydarzeniach, które miały miejsce w epizodzie piątym, czyli mieliśmy sytuację, gdzie Luke pojedynkował się z Vaderem, dowiedział się pewnej prawdy o sobie, znaczy kim jest Vader dla niego, no i musi to przetrawić w jakikolwiek sposób. Dla niego to jest bardzo, bardzo traumatyczne przeżycie. Na szczęście mamy taką ścieżkę przeznaczenia, czyli takie, znaczy podtytuł jest ścieżka przeznaczenia, a mamy takie wprowadzenie do historii, czyli to, co się wydarzyło takie, do tej pory. No i mamy konsekwencje wydarzeń z Imperium Kontratakuje, czyli Luke wie, kim jest Vader, uciekają z miasta w chmurach na Bespin, Han jest schwytany przez łowcę nagród, zamrożony w karbonicie. Flota jest w rozsypce, bo dopiero co przegrywała bitwę o Hoth. I ten komiks właśnie w bardzo ciekawy sposób, ta seria ogólnie przedstawia następstwa tych wydarzeń. Po pierwsze, komórki rebelii są ścigane, łapane, wychwytywane przez pewną nową postać, bardzo intrygującą panią komandor. Tylko jak ona się nazywa? Komandor Zahro z Imperium, która w, dowodzi okrętem Wola Tarkina czy coś takiego. I to jest mm, Gwiezdny Niszczyciel, bo to jest była podopieczna wielkiego Moffa Tarkina, więc wręcz była nim zafascynowana. I ona próbuje pokonać te wszystkie komórki rebelii. Ma do tego jeszcze, nazwijmy to, dodatkową osobistą motywację. W sojuszu nikt do końca Lando nie ufa, no, z oczywistych względów, ale próbują jakoś do tego, jakoś próbują, Lando jakoś próbuje w jakiś sposób udowodnić swoją przydatność, ale też nie jest taki do końca. No, nazwijmy to uczciwy czy krystaliczny, bo to jest cwaniaczek, kombinator, żeby przetrwać. Z ciekawych rzeczy jest tak, że następuje powrót na Bespin. Wracają Lando, Luke i Leia. Każdy z nich chce wrócić z innego powodu. To jest dosyć ciekawe. Każdy ma swoją zasłużoną motywację. Luke próbuje odzyskać miecz świetlny, poznaje tam pewną ciekawą postać z przeszłości i generalnie rzecz biorąc cały ten tom czyta się bardzo, bardzo fajnie, bo ta dodatkowa postać, ta pani komandor z Imperium jest intrygująca, bo jej motywacja jest bardzo, bardzo ciekawa, co mnie zaskoczyło. I można powiedzieć, że zaczyna się pojedynek, to jest fajna okładka generalnie, dwóch bardzo silnych kobiet, silnych osobowości kobiecych. Lei i właśnie tej pani komandor. W tle wielki Moff Tarkin, jakby wszystko od niego zależało. Wszystko to jest jego efekt, można powiedzieć, jego wspomnienie, jego nawiązanie, jego wola, jego... Nie wiem, jak to określić. Ide, ideę czy styl po prostu zarządzania. Bardzo, bardzo fajnie jest przedstawiona przeszłość, tej, to znaczy fajnie, ciekawie jest przedstawiona przeszłość, zależność tej pani komandor od wielkiego Moffa Tarkina, wielkiej jego podej- jej podejście. I mamy tutaj pierwsze starcie księżniczki Lei z, właśnie z komandor, z panią komandor. Mamy później kolejne próby rozwiązywania problemów, ponieważ Imperium zhakowało kody transmisyjne rebelii i dzięki temu, jak komórki rebelii się porozumiewają między sobą, to Imperium je może przechwycić i natychmiastowo zrobić im zasadzkę. Dlatego to jest kolejny ciekawy wątek i powiem wam tak, że czytałem te komiksy i mi się bardzo, bardzo fajnie czytało. Ja po prostu pamiętam bardzo dobrze Imperium Kontratakuje i po prostu to jest tak fajna, czysta kontynuacja. Po prostu tak się czułem, że tak to miałoby mie- mogłoby to mieć miejsce, ma to sens, bo jakiś czas między Imperium Kontratakuje a powrotem Jedi upłynął i coś się w tym czasie musiało wydarzyć. Są tu bardzo, moim zdaniem, ciekawe koncepty, bardzo fajne wyjaśnienie, że yy, koncepcje, podejście Lando, podejście Luke'a, który jest zagubiony po odkryciu pewnej, po otrzymaniu pewnej istotnej informacji w Imperium Kontratakuje. Mamy tutaj pokazanie, jak silną i ważną osobowością jest Leia. Jakie podejście ma rebeli, jakie mają rebelianci dla odzyskiwania, zdobywania rzeczy, dla osiągania sukcesów. Mamy tu nawet wplątane postacie, które będą miały znaczenie, czyli rodzice Poe Damerona, którzy też są pilotami rebelii. Oni w filmach nie byli, no w komiksach można już ich spokojnie dopisać. Mało tego, mamy nawet nawiązanie do tego, że istniał wielki admirał Thrawn. Ma to sens, jest to logicznie wkomponowane. Jeżeli chodzi o rysunki, to chyba się różnią, ale oba w obu przypadkach są, w obu komiksach są bardzo fajne. One, one są zrobione przede wszystkim tak, że postacie, które występowały, które są tutaj narysowane, przypominają te postacie z filmów, z okolic Imperium Kontratakuje. Nawet strój księżniczki jest taki charakterystyczny, który, który nosiła styl ubioru po prostu. Lando wygląda jak Lando, Luke jak Luke, droidy tak jak droidy, Vader oczywiście standardową swoją złowrogą posturą i ogólnie rzecz biorąc bardzo, bardzo fajne tomy. Jeśli jesteście fanami Gwiezdnych Wojen, to polecam wypożyczyć te komiksy. Udajcie się na Osiedle Słoneczne, tam mają i sporo książek gwiezdnowojennych, sporo komiksów gwiezdnowojennych, nawet niektóre pozycje po angielsku z legend, też warte przeczytania, a także wiele innych komiksów. To by było na tyle. Trzymajcie się, do następnego razu. Cześć!